Dajcie rewanż. Naciśnijcie, bo ten filmik tylko 10 minut może trwać. Znaczy w sensie można dłużej, ale tam trzeba jakieś konto premium mieć czy coś.
Jak wy w to gracie?
Nie wiem. Jeszcze.
Ja pierdyle, muszę sobie kurde kupić jakieś kamerę i statyw.
Grasz też?
Nie. Grasz z tatą.
Dobra, chyba coś haraszo.
Zaraz wychodzę.
Nie ma co do kurwa kaman.
Numery.
Tak?
Bo jest też Haczko i ten, i Seba, i wychodzimy na dwór. Jak chcesz, to chodź.
Dajcie, to ja pierdyle, tak chcę
A jest Kubiński?
Nie.
rewanżu.
A, to jakby... Szkoda, że Kubińskiego nie ma.
No to się do niego może
Bo muszę z nim
Ja bym też
zadzwonić.
pogadać, bo mam mi te książki zrobić.
z Kubińskim pogadał, stary, on musiał coś zrobić przynajmniej.
To zadzwoń do niego potem.
To jest dobry ziomeczek.
No to ja do niego zadzwonię, jak będę jechał z tym samochód zatankować.
Się dobiorą dwa wariaty, ja z nim. <laughs>
A w którą stronę będziesz jechał? To jedzie ze mną, co nie?
Najpierw na FAT.
Fajnie.
W stronę FAT-u.
No to dobrze, to dobrze.
Ej, weźmiesz kluczyki od Dawiduka, zadzwoniłbyś do niego?
O, mogę wziąć od razu.
Byłoby miło.
Ja go wczoraj widziałem.
Grajcie, no ja pierdyle, Krzysiu.
Ale czym się co robi?
X-em podajesz i tyle w sumie. Kółkiem strzelasz i zabierasz piłkę. Kwadratem masz ślizg i masz wysokie podanie, a trójkątem długie podanie. A tym prawym spustem na dole, tym szybko biegasz.
Tak, wszystko zapamiętałeś.
Szybko biegasz tamtym i to tyle, co musisz wiedzieć. Z podstaw.
Kto jest kim? Krzysiek pewnie czarnymi, no nie?
Nie, jestem niebieskimi.
Nie, ojciec jest Barceloną.
Błękitnymi.
To tato gra jak ciapa.
Ej, wiesz co ludzie potrafią na internecie oglądać? Jak ktoś gotuje kebaba.
A czym się szybko biega?
Naprawdę, na internecie są takie durne filmiki.
Ej, a czym się szybko biega, bo nie wiem.
Czym się szybko biega? Nogami.
Super.
Prawym na dole.
A, dobra.
Jak ci mogę powiedzieć, podpowiadać, jak grasz przeciwko mnie?
Prawym na dole!
No halo.
Dobra, zaraz będzie kosa za to. A jak się ten fauluje?
Co ty robisz, ojciec? Słuchaj, ustalmy, proszę cię, daj na chwilę. Ustalmy, że nie naciskaj tego, dobra?
Ej, wypad.
Ej, tym się coś robi?
Nie naciskaj w ogóle tych guzików, masz tylko te cztery i do biegania szybkiego. I nie napierdzielaj prawym, bo tobie go rozwalisz.
Ale jak chcesz szybciej biegać, to co? To nie mogę?
No to prawy spust.
A czym się strzela?
Kółko.
Strzela.
Ło!
No tym, dobrze, dobrze, dobrze ci idzie. Opuść, opuść emocje.
A nie, Krzysiek, dobrze ci idzie.
To nie w tą stronę lecisz.
O kurde, to nie to.
Sędzia nie gra. Sędzia nie gra. I niestety do zwolnienia.
O kurde, podaje się kwadratem,
X-em.
Tak, masz rację.
X-em, dobra.
Kwadratem też możesz, ale nie naciskaj na maksa cały czas. Wystarczy, im dłużej przytrzymasz, tym jest mocniejsze. Nie wybijaj tak, ojciec, bo to często łatwo się wbić na to, że ci biegnie atakujący.
Ale co, a ty mówisz moje taktyki nie ten, ja tak gram, bo sobie gram. Jest początek sezonu. Maciej, nie podpowiadaj mi, dobra? Bo niesprawiedliwe, jak z nim wygram.
Dobra, już nie będę.
Ten kurwa biegnie, co za pedał, no. Ten dobrze gra. Sędzia jest! Sędzia!
Ty jesteś niebieskimi.
No dobra, pomyliłem go.
Jak? A, dobra, błękitni są. To patrzcie, tu są niebiescy. Jedni granatowi, drudzy błękitni, ty grasz niebieskimi, tak? To dobre pytanie.
Coś z fioletu, coś z fioletu.
Ja no gdzie on biegnie, kurwa. No chyba nie tym przyspiesza, mi się wydaje.
To prawy spust. Nie ten, niżej guzik.
A ja czym się jakoś fauluje albo coś?
Ten.
Niżej?
No niżej.
No to dobrze biegnę nawet. Ten schodzi z boiska, kurwa. Bramkarz! Bramkarz, daj do przodu!
Co ty w ogóle zrobiłeś?
A ty w ping-ponga gracie?
Tak jak...
Lobuje, co? Lobuje se. Leci piłka, co? I kurwa, gdzie w tą stronę? Którym ja gram? Czerwonymi? Aha, dobra.
Jak tu nie ma czerwonych.
Jak nie ma? Jeden jest. Dla wszystkich wystarcza.
A i w ogóle tym zmieniacie zawodników, że tak po prostu powiem, nie?
Da, zawija się, dobra.
Spujol.
To jest ten niechwytny ten, taki kurwa na jakieś małe łapki niezgrabne. Ja nie wiem, w którą stronę idę. A w tą, dobra. Faul.
Jaki faul?
A nie, dobrze idę. Idę, albo nie idę. Jest taki filmik, taki narąbany koleś, no nie? <laughs> Nie może ustać na nogach i mówi idę albo nie idę przez 10 minut. Wszystkie kary na mnie idą. <laughs>
Albo ten, albo Ferdek był ci tak, pić czy nie pić?
No.
A co ja pieprzę? No jasne, że pić.
<laughs> I tak jest najlepszy ten z Karolem. Jak to było? Gdzie nie pójdę Norek? W barze Norek, na bilardzie Norek, tutaj Norek, tam Norek, otworzę drzwi, będzie Norek, otwiera tam Norek. Zwariowałem, zwariowałem, zamyka drzwi.
Nie umiesz tego opowiadać.
A ty jesteś głupia, śmierdzą ci stopy.
Co ty tak wolno biegniesz, Krzysiu? Ja już szybciej biegam.
Ze skupieniem.
Ciepło.
Ej, ciężka sprawa z tym bieganiem u mnie.
Tak samo, naprawdę.
Macie drewniane nogi jak Krasiak czy tam ktoś.
Tak, cipa na
<laughs> Jakie ty masz kapcie?
<laughs> Ja też cały czas patrzę na te kapcie.
<laughs> Różowe kapcie!
To nie są różowe, tylko fioletowe.
Fioletowe. No, masz coś z fioletu, ojciec, nie ma co.
Ja się bójnie chyba zaraz.
Przynieść ci flanelowy ten? Szaliczek?
Do dupy są te, przysięgam, do dupy ten pierdolony pilot, naprawdę, bo on nie sprawia przyjemności grania, rozumiesz? Tu trzeba się skupić na pilocie pierdolonym, a nie na grze. Maciej, jak może mi tak przynieść kurwa niżej, jak on jest taki niechwytny? No, śmieszne, śmieszne.
A, to jest ten, jest.
Kocham cię ojciec, naprawdę. Ej, naprawdę, obiecuję ci, że specjalnie dla ciebie kupię większego. Naprawdę, bo to nie jest mój jeden.
W dupie to mam, w dupie to mam, mówię ci.
No strzelaj!
Dla Krzysia Niziołka to dobrze.
Naprawdę kupię większego, żebyśmy mogli sobie razem pograć. No to jest Bartka.
Mało, Marcinku, on naprawdę nie jest ten, nie jest dla mnie, albo ja mam inaczej.
A co, reklamację mam złożyć do Mam skargę do nich napisać, no.
Kurwa, nie, no jak... Ty no ruszam tamtym, kurwa. No, bardziej przysięgam ci.
Ej, grasz tym, który ma czerwony trójkącik nad sobą. A nie tym, na którego się popatrzysz. To jeszcze do tego poziomu gry nie doszły. Pamiętaj, możesz sobie zmienić zawodników tym pod lewym palcem, małym guziczkiem.
Ej, faul. No. <laughs>
No to co mam o tym powiedzieć?
Ej, ale da się tutaj jakoś naprawdę tak dobrze faulować?
No, kosa w nogi.
Gdzie, jak się robi takie kosy? Bo kurde...
Kwadratem masz kosę.
Kwadratem.
To jak zawsze przegrywam, to tylko kosuję cały czas. Jak w polskiej piłce. Co, znowu w ping-ponga gracie?
Tak, co będzie?
Czy się bawiliście się w taką grę w podstawówce jak Powerade?
Nie, co to jest?
Że trzeba było, że wiesz, odbijało się piłkę do siatki nogami i trzeba było jak najwyżej. I nie mogła upaść na ziemię. To jest jak Zośka, tylko dużą piłką.
A mniejszą nie można już?
No można, ale to łatwiej dużą. A w Zośkę się bawiliście, Krzysiek?
No.
Zajebista zabawa, nie?
Zośka to chyba od zawsze była.
No nigdy w to nie grałam.
No co ty, w Zośkę nie grałeś, to nie masz dzieciństwa.
No co ty macie gadasz?
No przecież kurde, są takie gry, w które każdy gra.
Ej, przecież to jest faul!
Podaj, podaj, Krzysiek!
Goalkeeper. Patrz go, skurwysyna.
Jezu, ale będzie polewka, jak będziecie musieli karne grać.
W karach jestem pewny.
Jeszcze wam nie wytłumaczę, jak to się robi, to w ogóle będzie śmieszne. Jestem ciekawy, kto strzeli pierwszy. Strzelaj!
Nie trzeba będzie karnych.
Pięknie!
No nie.
Piona.
Przykro mi bardzo, wiesz? Że nie będzie karnych, <laughs> nie postrzelał. Maciej nie jest chwyty ten.
Coś...
Kółko. No kupię większego, poważnie mówię.
Kółko.
To nie chodzi o to. Popatrz co nie, bo to rzadko się zdarza, wiesz tak.
<laughs> Gol 1 na milion po prostu. Grasz, Marta, z Krzysiem zaraz?
Nie. Ja wychodzę zaraz. Na 90. minucie się kończy. Co ja w ogóle powiedziałam?
Końci.
Na 90. minucie się kończy?
Końci? Tak. <laughs> Co ty chciałeś powiedzieć?
Minucie i kończy. I powiedziałam minuty i kończy.
Wysoko tak nie trzeba, wiesz?
Ale, a jak można strzelić, żeby ona leciała po ziemi?
Lżej naciśnij.
Tak?
Krócej przytrzymaj.
Krócej lub dłużej, tak.
Tam na dole masz taki, widzisz, licznik siły.
No jest, jest.
Musisz krócej przytrzymać.
Ej, może naprawdę powinniście w ping-ponga pograć raczej.
To właśnie gramy.
Może.
Macie mnie już ręka boli, zobacz, co powciskałem od tego joysticka, bo nie mogę sobie przyciągnąć.
No to przecież opuszkiem palca go trzymaj.
Cześć!
Trzymaj go opuszkiem palca.
Cześć, misia.
Wyjedziecie czy nie?
No za chwilę.
Trzymaj go opuszkiem palca. Opuszkiem, to nie jest opuszkiem. Ja pierdolę. Zarżąć jak świnie to mało. O, dobre to było. Wiem, że ci przez przypadek wyszło, ale było dobre.
Przez przypadek.
Ten się jeszcze wkurzył banią na końcu walnął.
I co, ten już koniec meczu?
Koniec.
No jakoś mi tak wychodziło.
No, pewnie zejść z boiskiem z opuszczoną głową. Ja idę sobie zapalić. Nie chcę mi się nic robić, ja pierdzielę. O ja pierdzielę. Macie, jak się otwiera drzwi?
Co? Siema.
Jak się otwiera drzwi? Co się ma?